Niewiele rzeczy może równać się z ciepłym brzmieniem analogowym. Nic dziwnego, że płyty winylowe zostały już z nami przez tyle lat. Nie dziwi również trend wśród artystów, którzy decydują się na wydawanie swojej muzyki właśnie na czarnej płycie. Aby móc słuchać płyt winylowych, potrzebny jest nam gramofon. Ja mam na imię Łukasz i zapraszam Cię na prezentację jednego z najbardziej popularnych gramofonów wśród naszych klientów, jakim jest Denon D P czterysta. Zaczynajmy. Jest kilka powodów, dla których klienci decydują się na wybór właśnie tego gramofonu. Po pierwsze, Denon D P czterysta to solidna konstrukcja. Został zbudowany na masywnej, dobrze tłumiącej wibracje podstawie, która ma tylko czterdzieści jeden centymetrów szerokości, co pozwala zaoszczędzić miejsce na szafce R T V, ale również ustawić gramofon na dowolnym komponencie marki Denon. Posiada również dobrze wyważony i co ważne napędzany paskiem talerz. Zapewnia to płynność obrotu talerza i znajdującej się na niej płyty. Jeżeli chodzi o obroty, to do dyspozycji mamy trzy poziomy regulacji prędkości: trzydzieści trzy, czterdzieści pięć oraz siedemdziesiąt osiem. D P czterysta odtworzy więc każdy rodzaj płyty winylowej. Gramofon skradł serce użytkowników również przez prostotę obsługi. Zintegrowany czujnik kontroluje prędkość w celu zachowania płynności i zapewnia dokładność odtwarzania. Ramię w kształcie litery S automatycznie podnosi się na końcu strony płyty, więc nie musimy pamiętać o tym, aby przy zakończeniu odtwarzania podnosić ramię gramofonu ręcznie. Dzięki temu nie uszkodzimy żadnej płyty ze swojej kolekcji ani igły w waszej wkładce. Ważnym aspektem jest również konstrukcja typu plug and play z zainstalowaną fabrycznie wkładką gramofonową typu M M. Została ona dopasowana do specyfikacji urządzenia. Oczywiście wkładka jest w pełni wymienna. Z upływem czasu będziemy mogli wymienić ją na inną dopasowaną do własnych preferencji odsłuchowych. D P czterysta obsłuży zarówno wkładki typu M M, jak i M C. Ten model został wyposażony również w wbudowany przedwzmacniacz, który możemy włączyć za pomocą przycisku z tyłu urządzenia. Daje nam to możliwość podłączenia do urządzenia z wbudowanym przedwzmacniaczem, ale również podłączenia do mniejszych systemów, takich jak Denon Ceol czy Marantz Melody X, które nie posiadają wbudowanego przedwzmacniacza gramofonowego. D P czterysta posiada trwałą osłonę przeciwpyłową. Jej głównym zadaniem jest ochrona przed zniszczeniami, ale może również posłużyć jako ekspozytor okładek do płyt. Podsumowując, gramofon D P czterysta to urządzenie półautomatyczne. Odtwarzanie rozpoczynamy w sposób manualny, a ramię po zakończeniu odtwarzania automatycznie wraca na swoje miejsce. Wizualnie gramofon jest bardzo estetyczny, a lakier podstawy w wykończeniu na wysoki połysk potęguje ten efekt. Ramię gramofonu w kształcie litery S jest solidnie wykonane, a zainstalowana wkładka typu M M brzmi bardzo dokładnie i przyjemnie. Dodatkowo dobrze chroni przed pojawieniem się zakłóceń i innych niedoskonałości odtwarzanych dźwięków. Nie jestem ani trochę zdziwiony, dlaczego gramofon D P czterysta jest tak częstym wyborem wśród naszych klientów.
Jest to po prostu świetny i uniwersalny sprzęt dla każdego słuchacza. Link do prezentowanego przeze mnie gramofonu znajdziesz w opisie filmu, a jeżeli film był dla Ciebie przydatny, to nie zapomnij zostawić łapki w górę oraz subskrybuj nasz kanał, żeby być na bieżąco z nowościami ze świata audio. Do zobaczenia!